Elo, elo, witam serdecznie w mojej pieczarze. Dzisiaj kontynuujemy granie w Elexa. Ja sobie zrobiłem od Elexa trochę przerwy i trochę nie kojarzę co i jak, ale okej.
Witaj z powrotem. Mam nadzieję, że pobyt w dziczy dzisiaj zapła...
O Jezu.
Nieźle.
Zapomnij, nie zapłacę.
Zapom...
Zapomnij? Jak mogę zapomnieć człowieka? Zapła...
Wierz mi, nie chcesz ze mną walczyć.
Tak? A dlaczego?
Bo miałem kiepski dzień i muszę się na kimś wyładować.
Dobra, spokojnie. Nie chcę rozlewu krwi. Zatrzymaj kryształki.
No ja myślę.
Ale lepiej uważaj. Inni nie...
Dobra, jedź mnie stąd. Mamy tu jakieś zadanie, zauważyłem. Troszeczkę strasznie głośno mam tą grę.
Tawar mógł przejść ogromne zmiany, ale oni postanowili zamieszkać tutaj.
I spróbujemy. Jakaś kurde walka o władzę.
Mówią, że pragną wolności.
To nie wolność. To coś gorszego niż wygnanie.
Elo.
No, świetnie. Berserk w moim forcie. Takie leśne szczury jak ty przysporzyły mi. Są prawie tak kłopotliwi jak klerycy.
Co masz do berserków?
No właśnie.
Berserkowie, klerycy.
Pierdol.
Próbują wypędzić nas z Tawaru. Chcą się nas pozbyć. Jedni chcą naszych ludzi, a drudzy naszych ziem.
Mm. Karmel sobie podjadam. Zarąbisty.
Kto chce waszych ludzi?
Klerykom brakuje nowych rekrutów.
Aha.
Nie wiedziałeś? Ale niech sobie nie wyobrażają, że zabiorą naszych.
A berserkowie chcą ziemi.
Nie dostaną nikogo, póki ja ich powstrzymuję.
Bo chcą zrobić z tej pustyni raj na ziemi, tak?
Jestem William, kuzyn księcia. Tym obszarem rządzi książę i dopilnuje, by tak zostało. Jesteśmy banitami.
Okej.
Jesteś pewny, że masz tu wszystko pod kontrolą?
Tylko idiota myśli, że ma wszystko pod kontrolą. Chodzi o powstrzymywanie małych kryzysów. Szukam akurat kogoś z zewnątrz, kto pomoże mi się z takim uporać.
Chcesz pomocy od berserka?
Nie obchodzi mnie, z której frakcji jesteś. Zysk to jedyny prawdziwy przyjaciel. A jeśli nie przybyłeś tu w sprawach służbowych, to znaczy, że sam szukasz zysków, tak?
O, ładnie, ładnie.
Kogoś, na kogo nadzorcy dzielnic nie zwrócą uwagi. Coś ich zdenerwowało. Ktoś musi się tym zająć.
Kim
Jesteś tu nowy, więc słuchaj uważnie.
No posłuchamy, posłuchamy.
Książę rządzi całym Tawarem. Wyzwolił to miejsce spod tyranii Baxtera. Jest sprawiedliwy i dobry. Masz szczęście. Gdybyś przyszedł tu za rządów Baxtera, pewnie byłbyś już martwy. Panują tu dość proste zasady. Wolisz mieć księcia po swojej stronie. Książę jest moim kuzynem, a to znaczy, że wolisz mieć i mnie po swojej stronie. A to z kolei oznacza, że musisz znaleźć sposób na zarobek.
Okej.
Kim jest Baxter?
Przeszłością. Zapomnij o nim.
Jego rządy dobiegły końca.
Logan to mój kuzyn. Ja jestem jego reprezentantem. Czyli masz robić to, co ci każę. Książę przekazuje rozkazy mnie, ja przekazuję je tobie, a ty je wykonujesz.
Okej.
Jasne?
No spoko, spoko.
Tak jest. W kwestii... Kim oni są?
Kim oni są?
Duży Jim zajmuje się areną. Chloe pracuje w dzielnicy Uciech. Jest też szalony Bob.
Okej.
Mianował siebie złomowym baronem i tak go nazywaj. Nikt otwarcie nie nazywa go szalonym Bobem. Jest jeszcze Blake. Zajmuje się tym, czym trzeba się akurat zająć. Wszyscy zapracowali na swoje pozycje. Dowiedli, że są lojalni. Ale każdy z nich ma własne problemy i chce czegoś więcej.
Okej.
Opowiedz...
Chloe ma sporo długów. To do niej niepodobne, że nie płaci daniny. Wie, że ma szczęście zajmując taką pozycję. Ktoś z zewnątrz musi ją nakłonić do zapłaty. Będzie to bar- I potrzebny mi ktoś, kto się nie boi, że Chloe zakaże mu wstępu do dzielnicy Uciech.
<laughs>
Zażądaj od niej kryształków i jeśli to ci się nie uda, to przynajmniej dopilnuj, żeby spłaciła długi.
Okej.
Co z Blake'iem?
Czy ty w ogóle mnie słuchasz? Blake to jedyny nadzorca, który nie sprawia żadnych kłopotów. Zajmuje się własnymi sprawami i robi to, co inni mu każą. Szkoda, że wszyscy nie są tacy jak on.
Opowiedz mi.
Duży Jim. To ponieważ pokonał wszystkich, którzy rzucili mu wyzwanie, słyszałem plotki, że zamierza odebrać księciu władzę.
No dobre plotki słyszałeś.
Te plotki to prawda.
Skąd o tym wiesz?
Sam mi powiedział.
Niech cię, Jim. Powinien zginąć. Ale zamiast tego chcę, byś wyzwał go na pojedynek. Ktoś musi poskromić jego przerośnięte ego. Będziesz walczył w imieniu księcia. Upewnij się, że duży Jim dobrze zapamięta tę nauczkę. W przeciwnym razie załatwię sprawę.
Jakie kłopoty sprawia szalony Bob?
Szalony Bob. Ta. To osobna historia. Nadzoruje dostawy złomu do fortu. Czerpiemy z nich duże zyski. Tylko teraz nie wiem dlaczego dostawy nie przychodzą. Na pustyni może i nie ma wody, ale na pewno jest złom.
Porozmawiaj z nimi, dowiedz się, co się dzieje.
Obawiam się, że nie robi dostaw, bo nikt nie chce z nim pracować. Ale może chodzi o coś innego. Jeżeli nakłonisz szalonego Boba do wznowienia dostaw, obiecuję, że otrzymasz nagrodę.
No dobra.
Zajm...
To właśnie dzięki mnie książę nie zapomina tych, którzy okazali mu lojalność. Daj znać.
Dobra, mamy, dostaliśmy parę questów, czyli spoko. Delikatna moc, Edan. To nie towar. Halo.
Zaz- Zaznacz mapę. I sobie przejdziemy po tych punktach troszeczkę. Chciałbym sprawdzić co i jak. No bo potrzebujemy trochę levela, tak? I to tak naprawdę już niewiele tego levela, żeby dostać, bers- dostać się wyżej w berserkach. Za tym idzie lepszy pancerz i pewnie jakieś lepsze uzbrojenie i tak dalej, i tak dalej. Idziemy menu.
Opowie...
Skąd to zainteresowanie? Zniknął. Niektórzy twierdzą, że Baxter jest wszędzie i nigdzie. Inni powiadają, że dostał kulkę w potylicę i leży pochowany gdzieś wśród piasków. Niezależnie od tego, jaka jest prawda, nikt nic o nim nie słyszał, odkąd Zołza przejęła fort, a książę zdobył władzę. Dobrze ci radzę, przestań zadawać pytania. Księciu się to nie spodoba, a Baxter, nawet jeśli żyje, raczej nie stara się w żaden sposób oczyścić imienia. Nie.
Opowie...
Logan przejął fort i dostał się na szczyt. Jest wystarczająco sprytny i silny, aby na nim pozostać. Wygląda na to, że to cechy rodzinne. Jego siostra też jest całkiem bystra i wystarczająco silna, aby ludzie za nią podążali. To wszystko, co powinieneś o nim wiedzieć. Jest prawdziwym przywódcą.
Okej.
Ale jeśli jesteś z zewnątrz, miałbym małą robótkę. Chcesz zapracować?
Zdradź jakieś szczegóły i zobaczymy.
Wiąże się z tym pewne ryzyko.
Mhm.
Myślisz, że mu podołasz? Jesteś gotów na wymagające wyzwanie? Przejdźmy do szczegółów. Książę ma składzik z bronią. Mówiąc składzik, mam na myśli cały magazyn. Jedną z gałęzi jego interesów jest handel bronią.
Mhm. No ładnie, ładnie.
To czyni z nas rywali. Zazwyczaj nie ma z tym problemu. Miejsca starcza dla obu. Tylko że teraz mam pewne spore zamówienie, które dojdzie do skutku tylko jeśli zdobędę parę granatów w celu uzupełnienia listy.
Myślę...
Jeśli nie chcesz mi pomóc, nie mów. Nikt cię nie... Znasz moją propozycję.
Co?
No.
Ta.
Dobra, przynieś mi trzy skrzynie. Łapiesz?
Jasne.
A, chyba będziemy, kurde, tym kapo. Frajerem i się sfrajerzymy na Blake'a, bo i tak nas nie obchodzą te typy. To specjalnie.
Byłeś kiedyś w klatce?
Uważaj,
No nie, nie możemy. Okej. Dobra, Blake jest załatwiony. Czyli nie możemy się zajrzeć na Blake'a. No dobra. Może być i tak. Duży Jim, Chloe. To my pójdziemy teraz do Chloe i Szalonego Boba. Oczywiście pewnie tam będziemy musieli questy jakieś porobić. Znając życie. Zauważyłem, że tarczy nie mieliśmy założonej. Trzeba było założyć. Kurde, troszeczkę już się odzwyczaiłem od tego Elexa, parę dni przerwy sobie zrobiłem i mówię uuu. A nie, to Szalony Bob.
Co?
Znam cię? Bo wydaje mi się, dlatego zastanawiam się, gdzie jest znak mówiący pogadaj z tym gościem.
Widziałem go tam.
Hm, zabawny jesteś. To mi się podoba. Ostatni komik, jakiego spotkałem, opowiadał żarty nawet wtedy, gdy owinąłem go mięsem i rzuciłem na pożarcie psom. Wiesz, że śmiał się przez cały czas, dopóki psy nie rozerwały mu tchawicy? Czego tu szukasz? Myślisz, że możesz dołączyć do jednej z pieprzonych grup i potem szukać tu zysku? Czy może zrozumiałeś, że cię okłamują? I myślisz, że tutaj zyskasz kasę i wolność?
Co robicie z tym złomem?
Sprzedajemy go i trzymamy te pieprzone frakcje z dala od naszych interesów. Wszystko to dzięki złomowi. Właśnie to mamy w tawarze. Złom to my, a ja jestem złomowym baronem.
Na...
Załatwię
O, proszę bardzo, możemy się czegoś nauczyć. Lol. Odporność na promieniowanie, zamarzanie, truciznę, ogień. O. Chciałbym witalność.
O, śmierć.
z, z ruin Starego Świata na pustyni.
Okej.
Jest tam i tylko czeka, by ktoś go znalazł. To ludzie muszą go wykopać.
A ludzie? Cóż,
To najłatwiejsza i najtańsza rzecz na świecie.
Okej.
A potem zbierasz zyski.
Gospodarkę skapywania, tak? Ja zgarniam kryształki, a oni zbierają złom. Jeśli go nie zbiorą, to ich krew skapuje na piasek. Żyją dzięki kryształkom, które zarabiam dzięki złomowi. Co by nie mówić, mój złom jest zbawicielem tego miejsca.
Okej.
Możesz dla mnie pracować. Mam kryształki. Musisz tylko zrobić kilka rzeczy, żeby je zdobyć. Zł... Pamiętaj o tym. Jestem nadzorcą. To znaczy, że jeśli mnie wku...
Złomowym baronem. To...
Cała planeta jest jednym wielkim wysypiskiem. Złom to zysk. Życie jest tanie. Ludzie też. Złom jest wart więcej niż życie. Przynieś mi go. A teraz dam ci pewną radę. Jesteś tu wolny. Nie ma tu żadnych bogów, żadnych drzew. Żaden hybryda nie wydaje ci rozkazów. Jesteś wolny, dopóki masz kryształki. <laughs> I dopóki mnie nie wkurzysz. Albo mnie nie okradniesz, albo nie zaczniesz zadawać głupich pytań. Więc ciesz się wolnością. Ludzie umierali, żebyś mógł to robić.
Lepiej uważać na to, czego się tu dotyka. Można coś złapać.
Lepiej jej posłuchaj, jest mądra.
Lepiej go posłuchaj. Dobrze zna to miejsce.
A jeśli... Od czego mam zacząć?
Na początek chcę odpowiedzi. Wysłałem złomiarzy do ruin na wyspie na południu. Wszystko, co słyszałem o ruinach, sugerowało zyski. A na razie mamy zero dostaw złomu. Dlatego idź i dowiedz się, co się tam dzieje. Dopilnuj, żeby dostawa wkrótce dotarła.
Okej. Czyli po prostu tamten quest to taki zalążek mini questów. Dobra, może być. Uff, najpierw będziemy musieli porobić parę questiorów. Patrzeć. Jeszcze pogadajmy z kurtyzaną. Tak?
A, zapomnij o tym.
Tutaj.
Jeśli ktoś znowu wyjdzie stąd
Jest skończonym dupkiem i
Barman.
bez płacenia, potrącę to z twojej
tyle.
Czemu nie?
wypłaty. Albo wyślę cię do szalonego
Nie, to to
Nie możesz przepuścić takiej okazji.
chłopa, żeby wyciął z twojego ciała jakiś fragment. Nie widzisz, że z kimś rozmawiam.
uciekł.
Uważaj. Słyszałam, że w tych miejscach bywa niebezpiecznie.
Coś podobnego miało miejsce w Tawarze.
Nie widzisz, że...
No już skończyłaś gadać.
Mam już tak dosyć użerania się z tym wszystkim. Za szczerość wymaga...
Podobno gada do drzew.
Na co się kurwa ga... Kup drinka. Zajmij się czymś. Albo po prostu stąd spierdalaj, dobrze?
Dobra.
Kto cię tak rozzłościł?
Rozzłościł? To nie jest złość. To łagodne podkurwienie na niesprawiedliwości życiowe.
Ładne, ładne.
Po latach użerania się z kutasiarzami, dupkami, ćpunami i czekającymi na okazję draniami.
Hmm.
Należysz do którejś z tych grup, czy po prostu tędy przechodziłeś?
William mnie przysłał.
Czego chcesz? Nie chcesz chyba wyłudzić opłaty dla księcia, co?
Ależ owszem, po to właśnie tu jestem.
Nazwij to doświadczeniem, ale to po prostu widać. Ciekawe, czy będziesz równie domyślny. Spróbuj zgadnąć, co sobie teraz myślę. Masz trzy podpowiedzi. A. Nie ma mowy. B. Absolutnie nie ma mowy. Oraz C. Możecie sobie wsadzić swoje żądania. A niech cię. Jeżeli naprawdę chcesz coś tu ugrać, idź pogadać ze szczurem. Ma u mnie dług, może coś z niego wyciśniesz.
Mówisz serio?
Myślisz, że jestem w nastroju do żartów? Tłumaczyłam Williamowi milion razy. Nie mogę zapłacić. A zatem, jeśli chcesz kryształki, idź do szczura, bo ja tu kompletnie nic nie mam.
Dobra, pójdziemy do szczura, bo fajna kobitka.
Powiedziałem ci.
Będziemy musieli zdobyć
Jest skończonym dupkiem i tyle.
kurwa te granaty, to mnie troszeczkę... W tej grze zauważyłem, że nie ma skradania. Jak było w Gothicu skradanie, bodajże w Risenie było skradanie. Tak chyba było. W tej grze jeszcze nie ma, nie, nie zauważyłem czegoś takiego. To jak ja mam kurwa podpierniczyć? Siema szczur.
Ej, ty! Sypniesz kryształkami?
Trzeba pomagać potrzebującym. Prze...
Tak.
Dziękuję. Przyjaźń czasami można kupić. W tawarze potrzebujesz przyjaciół do tego, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, kiedy wszystko się zmienia i szczury opuszczają tonący statek.
Aha.
Ten szczur zatka dziury i przejmie stery. Wtedy będziesz chciał zostać jego przyjacielem.
To było coś.
Chloe mówi, że jesteś jej winny Elexit.
Przysłała cię, żebyś go odebrał?
Tak.
Cóż, przyjacielu, mam dobre i złe wieści. Które chcesz usłyszeć najpierw?
Złe wieści.
A, jesteś z tych, którzy nie przejmują się problemami i liczą na tęczę na końcu drogi. Niech zgadnę. Kiedy jesz, najlepsze zachowujesz na koniec, tak?
No raczej.
W porządku. Złe wieści. Nie mam kryształków. Poza tymi, które mi dałeś. A to za mało, żebym mógł spłacić dług u Chloe.
A jakie są dobre wieści?
Dobre wieści są takie, że wiem, gdzie możesz zdobyć kryształki. Szczur ma pewien plan.
Co to za plan, szczurze?
Niestety on też wlicza się do złych wieści.
Po prostu mi go przedstaw.
Widzę to tak. Chloe rządzi dzielnicą uciech, więc na pewno zarabia masę eleksitu, nie? Nie ma więc szans, że jest spłukana. Chyba że ktoś się do niej dobrał. Poszperałem trochę i wychodzi na to, że porządnie zadłużyła się u księcia. Książę zwykle nie bawi się w długi. Raczej od razu zabija. Ale jej chyba odpuścił, dopóki nikt nie dowie się o długu. Nadążasz?
Jak to ma nam pomóc?
No dobra, dobra, czekaj. To tylko ogólny zarys tej historii. Poszperałem głębiej i odkryłem, że Chloe nie jest spłukana. Może nie ma eleksitu, ale ma szkatułkę pełną klejnotów i biżuterii. To jej fundusze na czarną godzinę.
I chcesz ją okraść?
Kradzież to ohydne słowo. Chcę rozdzielić jej ukryte skarby tak, by wszyscy na tym skorzystali.
O, proszę bardzo.
Znam kogoś, kto zna kogoś, kto zna kogoś, kto zapłaci niezłą sumkę za skarby, które Chloe ukryła w piwnicy.
Kto zna kogoś?
Tak się złożyło, że szczur zaczął już opracowywać plan rozwiązania tego problemu. Mam klucz do jej skrytki.
Aha.
Musimy tylko wejść do środka, zdobyć szkatułkę, wyjść, wszystko sprzedać i wtedy ty, ja, Chloe i książę będziemy szczęśliwi. Proste, nie?
Nie wyg...
Nie żebrze, tylko proszę. Ale tak, masz rację. Nie wyglądam jak ja. Nawet ten pancerz nie jest mój. Dał mi go przyjaciel. Przyjaciele i przysługi. Tak wygląda życie na Magalanie. Jeśli ci ich nie brakuje, planeta jest szczęśliwa. Wiedz, że szczur nie zapomni o twojej darowiźnie.
Dziwne ma oczy ma ten typ.
Daj.
Dobra decyzja, proszę. Ale uważaj, uregulujemy dług Chloe i, i ja sam uwolnię się od długu.
Możesz powtórzyć plan od początku?
Ja, ty wejdziesz do piwnicy pod barem. To, czego szukamy, jest ukryte w skrzyni. Wchodzisz, wychodzisz. Gotowe.
Jasne.
Idziemy. Odwrócę uwagę Chloe, żebyś mógł pobiec do piwnicy.
No to lecimy.
Wiesz, między mną a nią jest chemia.
A, niech będzie. Szkoda i tej Chloe, ale...
Wystarczy, że wejdę do środka, a ona od razu się na mnie wkurza. To znaczy, że będziesz miał niewiele czasu, aż mnie wywali z baru. Dlatego pośpiesz się i bądź cicho. Jeśli stracimy tę okazję, to będziesz musiał się poważnie nad sobą zastanowić, okej?
Okej.
Nikt mnie nie słucha. Sprawdź zaopatrzenie. Przygotuj się na ich powrót.
Jest skończonym dupkiem i tyle.
Cóż, jeśli ostrze jest tępe,
Przyznaj, że wszechserca zmieniają oblicze.
Wow! Kurwa, żeśmy spadli.
Proszę, kogo my tu mamy? To koleś, który chciał cię okraść.
Hej, uważasz się za takiego kozaka, że możesz mnie okradać? Dawaj to tu.
O ty kurde.
Ty też wyłaź, szczurze. Ja pierdolę. Czy mnie oczy nie mylą?
Szczur mnie przechytrzył.
Ja tu rządzę. Ja decyduję, kto tu... Zresztą zaraz się przekonam. Masz czelność okradać kobietę? Czy jaja, żeby z nią wa... A coś ty myślisz, że zarzucę ci ręce na szyję i obdarzę czułym pocałunkiem tutaj, w tawarze. Sprawa...
O kurwa, mocno bije. Dobra, chodź ty piaro.
Mm.
Fajny ma ten, jakąś piłę mechaniczną.
Czego jeszcze ode mnie? Najpierw mnie okradasz, teraz... Dobrze, poddaj, ale nie myśl, że to już koniec.
Co to z...
Najwspanialszy... I tak...
Szalony.
Szalony Bob nie pracuje dla nikogo, ale lubi tu przy... I nie lubi, jak ktoś sprawia problemy w jego ulubionym przybytku. I taka mała rada, o ile chcesz zachować... Bob nie lubi.
Ale spierdoliliśmy. Kurwa, koncertowo.
Czemu nie?
Jest ten szczur jeden. Kurwa, zaciukać trzy. Trzeba. A zaraz z tego szczura tu, kurde, porobimy. Nie ma szczurze.
Chwila, chwila. No, powiedziałem, Chloe. Jesteśmy przyjaciółmi, a ja zrobiłem coś tak.
Zacznijmy od tego, że mi zapłacisz.
Po... Spokojnie, to kryształki, które mi dałeś. Czekaj, czekaj, cholera! O, poza... Nie, teraz musimy obmyślić. Pozwól mi. Nie sprzedałem cię za nic. Obaj zyskaliśmy na...
Że niby...
Ej, wcale nie. Nie tak szybko, okej? Odzyskałem zaufanie Chloe. To znaczy, już nie nienawidzi mnie tak jak wcześniej. To skarby Chloe nie wystarczyłyby na spłatę jej długu u księcia. A jeśli nie możesz mu zapłacić, to stajesz się jego własnością. To znaczy, teoretycznie wszyscy w forcie są jego własnością. Musimy więc odkryć, co się stało z Elexitem Chloe. Jak szczur coś zaczyna, to
Nigdy więcej nie rób nic za moimi plecami.
nigdy więcej, przyjacielu. I o to chodzi. Szczur. Ale żeby opracować najlepszy plan, popracuję nad Chloe. Wróć za... Znajdziesz mnie w barze. Powinienem coś więcej wiedzieć.
Nieźle.
Jak zwykle żeśmy się dali w, w jakąś głupotę e, ten w, w, wrobić. Zobaczmy tą dostawę granatów, bo będziemy kończyć. Tak, ile mamy minut? No dwadzieścia sześć. Dobra, pod, podbiegnijmy sobie do tej... Bo to jest... Tego Elexa zawsze są jakieś takie dłuższe odcinki. Nie umiem się zmobilizować, żeby krótsze mniej więcej. Hmm.
Jeśli nie znasz przeszłości, zepsujesz własną przyszłość.
Dobrze idziemy? Tak, dobrze idziemy.
Ciekawe, czy mówił poważnie.
Ale jak my się mielibyśmy tam dostać do tego składziku? Czy czekać na noc? Poczekać, aż wszyscy pójdą spać i tak dalej, i tak dalej? To jest bandyta.
Wielki, ohydny.
Zyski czy kłopoty?
A tu książę.
Co mi przyniesiesz?
Jak mogę przynieść ci zyski?
Nieważne skąd weźmiesz kryształki, ważne jest to, w czyjej... Jeśli chcesz zaistnieć w towarze, musisz zacząć od zysków.
W takim razie potrzebujesz mojej pomocy.
<laughs> Ja...
Chcesz, żebym ci pomógł?
Dam ci trzydzieści sekund. Powiedz, czego chcesz.
Jeśli liczysz na...
Zadanie? W porządku. Znajdź Konrada. Znajdziesz go przy rakietach. Powiedz, że ma dokończyć pracę. A potem zrób to, co ci zleci. Jeśli szybko tego nie skończy, zabiję go. A potem ciebie. Żeby było jasne, ciebie mogę zastąpić, ale Konrada nie. Dopilnuj, żeby żył, dopóki nie... Jeśli on umrze, oto twoje zadanie.
Zro...
Do roboty.
No dobra. Teoretycznie tu, tak?
Pan rozumie, generale. Przysługa za przysługę. Daliśmy im podstawę. Teraz musimy czekać na wyniki badań.
To jest jakiś naczelnik obozu.
Zobaczymy, jak ich wynalazki mogą się przysłużyć naszemu wojsku.
Ale on się na nas nie patrzy, patrzcie. Nie, on się patrzy na skrzynki z granatami. A to typiarz jeden menelski, kurde. Co tutaj jest? No, tu jest jakieś przejście, kurde, tajemnicze. Tajemnicze przejście. Siema, Konrad. Kurde, Konradek tam jest. Elmer. Urła, wespniemy się. Dobra. I na tym czymś dziwnym zakończymy na dziś. Elo, elo i do zobaczenia.